Hej, dzisiaj jestem na gigantycznej gąbce, oczywiście też w Gdańsku i na serio bardzo mi się tu podoba. Więc tak. No dobrze, tutaj mam taką wielką gąbkę, na której można skakać. Woo! No to... No dalej. Więc ta gąbka jest sześciokolorowa, czyli że jest zielona, różowa, są paski. Jedna jest zielony, później jest różowy, później jest pomarańczowy, później jest żółty, później czerwony, a później jest zielony. Tak jak wcześniej. Zobaczcie z góry. Tak wygląda z góry. Dobra, już jestem. No i w ogóle na tych wakacjach bardzo mi się podoba, że mam szansę w ogóle być na nich. No i mam nadzieję, że wy kiedyś też tutaj przyjedziecie. A w następnym odcinku chciałbym zaprezentować Wam Poznań. To też bardzo ładne miasto. Byłem już tam i naprawdę bardzo tam jest ładnie, ale to już w następnym odcinku. To pa!